You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Zuzanna Staszczyk, T V Reklama. Znajdujemy się właśnie na uroczystej premierze najnowszego filmu Patryka Vegi pod tytułem Putin. Znajdujemy się tutaj z reżyserem filmu oraz z jego córką Mają.
Cześć, witam.
Dzień dobry.
Na początku, Maja, chciałam skierować pytanie do ciebie. Jak się czułaś, występując w tak wielkiej produkcji swojego taty?
Byłam bardzo podekscytowana, bo to się naprawdę zaczęło bardzo niespodziewanie, więc jednego dnia tata mnie zapytał, czy bym nie chciała nagrać kilka kwestii i powiedziałam, że spoko. Yy, nagrywaliśmy około pół godziny i tata musiał to wysłać do Stanów, żeby sprawdzili, czy mam dobry akcent i czy umiem się wczuć w rolę. Właśnie dwa dni później yy, mama do mnie zadzwoniła i powiedziała, że się dostałam. Byłam bardzo podekscytowana i nie mogłam się po prostu doczekać, aż wejdę do studia i zacznę nagrywać.
Ja mam w takim razie pierwsze pytanie do pana. Jest pan... <laughs> Do ciebie w takim razie. Chciałam się na początku zapytać, bo jesteś osobą głęboko wierzącą, jesteś również socjologiem. Czy praca nad takim filmem, praca nad taką postacią była dla ciebie trochę jak spojrzenie w cudzysłowie diabłu w oczy?
Ja jak wszedłem jakiś czas temu na, do księgarni na lotnisku, zobaczyłem, że wiesz, jakie książki są najgrubsze?
Możesz powiedzieć.
Biografia Hina. Ludzie uwielbiają historię o potworach, chcą zrozumieć, jak to jest możliwe, że jednostka zawładnęła masą ludzką, społeczeństwem. I w tym momencie też czytaliśmy z Mają tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery Orwella i Rosja spełnia wszystkie pięć cech ustroju totalitarnego. Więc y, mamy do czynienia z krajem, gdzie od wielu dziesięcioleci rządzi propaganda rosyjska, ale to nie jest tak, że oni nie pokazują pewnych rzeczy, tylko zakłamują rzeczywistość. I dla mnie było oczywiste od początku to, że muszę się otoczyć armią ekspertów z wszystkich dziedzin, żeby wiarygodnie wybudować ten film, więc współpracowałem i z wiceszefem wywiadu NATO, z generałami, którzy dowodzili kampaniami wojskowymi w Azji, ze specjalistami od arsenału nuklearnego, a nawet z Mossadem, żeby każdą scenę wybudować wiarygodnie. Było to fascynujące doświadczenie. Ten film mnie więcej kosztował niż moich pozostałych dziewiętnaście. Jak przyjąłem sobie taki scenariusz, przystępując do niego margines na czarne błędy, na to, co się może wywalić, to ten scenariusz był chyba z dziesięć razy czarniejszy. Dostałem w kość po prostu jak nigdy w życiu.
Skąd pomysł na angaż aktora, który ma na, nałożoną twarz za pomocą sztucznej inteligencji, zamiast pracy z prawdziwym aktorem, z którymś z twoich aktorów, którzy występują w wielu twoich produkcjach, którzy są znani przede wszystkim z twoich produkcji?
Mój film Putin nie jest filmem o przeszłości, to jest biografia na przestrzeni sześćdziesięciu lat się rozgrywająca, ale ona dotyczy również chwili tu i teraz. Opowiada o w Ukrainie, pokazuje nawet przyszłość, w związku z czym to jest historia rozgrywająca się na naszych oczach. Każdy, jeśli ma ochotę, może wejść czy nieochotę do e, pierwszej lepszej platformy i zobaczyć, jak wygląda Putin. Wszyscy to wiedzą, więc ja wiedziałem, że jeśli chcę dać ludziom to unikalne doświadczenie odarcia tego kreowanego na e, dyktatora wszechczasów najsilniejszego tchórza, bo on jest tchórzem, dlatego że silny mężczyzna nie musi każdego dnia twierdzić, patrzcie, jaki jestem powerful. Więc on maskuje to tchórzostwo i ja chciałem w tym filmie odrzeć go z tego wizerunku, pokazać go ludziom jako tchórza po to, żeby ludzie przestali się go bać, bo dzisiaj wszyscy toną w lęku, zastanawiają się, czy żołnierze wejdą do Europy, czy będzie konflikt z NATO, problem z ekonomią, energią, inflacją i tak dalej. Więc takie było moje przesłanie i w związku z tym byłem pewien, że muszę mieć na ekranie, bo żaden aktor najgenialniejszy z najlepszym make-upem nie da tego unikalnego doświadczenia, no, wejścia do klatki z tym potworem na ekstremalnie bliską odległość.
Chciałam. Dziękuję panu bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.